Brawo!
Startujemy.
Proszę Państwa, proszę o powstanie, zdjęcie czapek z głów, hymn narodowy.
Jesteśmy świeżo po ogłoszeniu wyników. Grand Prix Relax, Brajniki, Sasek. Mamy na żywo zwycięzcę zawodów, indywidualnego zwycięzcę drużynowego, Darek Jankowski. Darku, jak emocje powiedz po zawodach, na gorąco?
No, muszę powiedzieć tak, że emocje były do samego końca, ponieważ ten ostatni sektor był bardzo różny. No, pierwsza połowa zawodów było bardzo słabo z rybą. Dopiero później wstrzeliłem się w rybę, zacząłem je wyławiać pojedynczo.
Nie było tak, prawda, że na pewniaka jedziesz, że wygrywasz sektor, czy jesteś bardzo wysoko, no bo
Nie, Tomku, to nie było tak jak powiedzmy na Sasku. Był inny charakter łowienia przede wszystkim. Ja głównie skupiałem się na płotce, starałem się wyławiać płotkę.
płotka była cięższa, prawda, po prostu.
Tak, zdecydowanie wartało łowić płotkę, ponieważ chodziło tu o wagę. No, nie wartało łowić tych małych ryb i jazgarzy, czy tych okoników. Aczkolwiek przyszedł moment taki, że każda ryba by się przydawała, ale mimo wszystko starałem się szukać płotki. No, w ostatnie 50 minut udało mi się ustawić tą rybę 1,5 metra nad dnem i wtedy zacząłem ją sukcesywnie wyławiać.
No właśnie powiedz może, co było sukcesem do zwycięstwa może w całych zawodach. Już nie rozbijajmy się na tury poszczególne, były 3 tury ciężkie, ale co było kluczem do sukcesu w 3 turach, powiedz.
Rozumiem. Głównie no, wielkość mormyszki miała ogromne znaczenie, bo tak, łowiłem mormyszką numer trójka, 3 mm, kuleczka 3 mm, nie było sensu stosować większych mormyszek.
Możesz powiedzieć, jaką mówiłeś? 3 mm.
Jasna sprawa jest, że większa mormyszka szybciej opada, ale zdecydowanie były inne branie. Od większych mormyszek te ryby się odbijały, takie były pstrykania, a trójeczkę zasysały.
Mniej skuteczna po prostu. A na jakiej żyłce, powiedz, głównie mówiłeś?
<clears throat> Ogólnie łowiłem żyłką 0,54. Tak.
0,54 jednak.
0,54 i 0,6.
Darku, jeszcze raz gratuluję, serdecznie gratuluję całej drużynie.
Dziękuję.
Powiedz coś może o samej zawody, o organizacjach, o tym, że były dwa łowiska, jak to wygląda z twojej perspektywy.
No, według mnie jest to rewelacyjny sposób organizowanie zawodów na dwóch łowiskach, że nie łowimy ciągle na tej samej wodzie, tylko zmienia się charakter łowienia, zmienia się, rybki się zmieniają, tu mamy powiedzmy płotki, tam mamy okonie.
Jest łowisko, gdzie trzeba ryby wyławiać na gęsto, czyli trzeba ich złowić bardzo dużo, ale są też zawody takie, gdzie trzeba ich złowić dosłownie 5-6, żeby być dość wysoko.
Mhm.
A jeżeli chodzi o organizację, to naprawdę chłopaki się z Tarnowa postarali niesamowicie.
Ja... Proszę.
Sama organizacja, przygotowanie tego wszystkiego, no bo jak to wszystko to tak wygląda, że no przyjechać 500 km z Tarnowa i organizować zawody na Mazurach, no to jednak jest to kłopot, ale dali radę, wywiązali się na medal. Także dla nich też się należy medal.
Gratulujemy, tak. Ja powiedziałem i pisałem przed zawodami, że te zawody wygra człowiek, który będzie po prostu taki najbardziej wszechstronny, nie będzie przypadku na pewno zwycięstwa. No i to po prostu się, myślę, potwierdziło. Precyzja łowienia i skuteczność.
Też tak myślę.
Gratuluję jeszcze raz i do zobaczenia na następnych Grand Prix. Oby było tak samo dobrze.
Dziękuję.
Świeżo po zawodach, po ogłoszeniu wyników. Wyniki były bardzo interesująco zrobione, myślę, bo stylem amerykańskim na tablicy emocje rosły, adrenalina rosła. Tomasz, no gratuluję przede wszystkim. No, drugie miejsce indywidualnie, jak to się u nas mówi, nie ma krzywdy. Zwycięstwo drużynowe z dużą, no z przewagą jednak. Wasza trzecia tura pokazała waszą dominację. Powiedz coś może o samym wędkowaniu, no tutaj o tych łowiskach.
Mhm. No przede wszystkim dziękuję za gratulacje. No, wędkowanie łowiska okazało się bardzo fajnymi wodami. No, Sasek mały, gdzie dominował w większości jazgarz. W tej chwili okazało się, że jest bardzo fajnym łowiskiem. Dużo okonia, dużo krąpika, białej ryby, także każdy był zadowolony, każdy miał rybę.
Każdy zwierz.
Tu decydowała szybkość, mobilność na sektorach, oczywiście dobór zanęt i przynęt, wszystko najwyższej klasy, mormyszki, cienkie żyłki, to jest podstawa, dobre kiwaki.
W przypadku nie mogło być w zwycięstwie drużynowym, indywidualnym tutaj
No. No ja myślę, że na początku jeszcze były jakieś tam wątpliwości, ale dzisiejszy dzień już pokazał to, że na te 8 naszych punktów sektorowych pokazało, kto w tej chwili rządzi w tym kraju.
jeszcze.
No jeszcze. Miejmy nadzieję, że długo. <laughs>
Że długo się nie. Powiedz coś może o samych zawodach, o organizacji tych zawodów, o przebiegu.
No, ja ze swojej strony muszę powiedzieć tyle, że no świetnie było. Jesteśmy zakwaterowani w świetnym ośrodku na Mazurach, koło Szczytna, Brajniki. Sama organizacja super, wszyscy są zadowoleni. Co tu więcej bym powiedzieć? No.
A powiedz coś o tych nowościach, jeśli chodzi o to, że były dwa łowiska i o tym, że na przykład o kwestia ważenia.
Tak, no wybraliśmy dwa łowiska, chcieliśmy trzy wybrać, ale tu jest problem tego typu, że przy dużych opadach śniegu to się właśnie nam zdarzyło teraz. Musielibyśmy przygotowywać parkingi, także to było dosyć kłopotliwe, także zdecydowaliśmy się na te dwa łowiska, w sumie podobne do siebie, Sasek trochę płytszy, tutaj Brajniki do 5 metrów.
Co do ważenia i wyników, no było bardzo świetnie zrobione, to na styl taki, pierwszy raz to widzieliśmy w Stanach Zjednoczonych, gdzie wszystkie wyniki były wyświetlane na telebimie i było to świetne, bo emocje są niesamowite, gdy zmieniają się po prostu <laughs> wyniki co chwila, tak, liderzy.
Mhm. Liderzy. No dobrze, jeszcze może chwilę coś powiesz o samej technice łowienia. Powiedz, jeśli możesz zdradzić coś, no ogólnie wiadomo, może jeśli chociaż po troszku, jakie żyłki, jakie mormyszki na Sasek, a jakie na Brajniki.
Mhm.
Czy to była znaczna różnica?
No przede wszystkim tak, przede wszystkim dwa różne łowiska, no i same łowiska, nawet Sasek, to nie jest tak, że w każdym miejscu łowiło się te same ryby. Tam dominowały w niektórych sektorach, gdzie były płytsze, takie do 2 metrów. Ja stwierdziłem, że tam wygra okoń i łowiłem tego okonia mormyszkami niedużymi, takimi 2,20, 2,50, no 2,5.
2,5 mm.
Tak, bardzo delikatne kiwaki typu te kameleon, które produkuje cienkie żyłki od 50 do 60, grubszych nie używałem. A Brajniki powiem tak, no wszyscy się nastawili na płotki, zrobiłem zanętę bardzo dobro, no widać, obroniliśmy się tu niesamowicie, no 3 dwójki, 2 jedynki, weszły ryby.
A jeśli chodzi o Brajniki?
Trochę mnie zaskoczyło niepozytywnie to, że tych ryb jednak było mało, no. Nie wiem dlaczego, czy może...
Jednak być może pogoda, prawda?
Ja myślę, że temperatura jednak jest dosyć mroźno, jest poniżej gdzieś tak, poniżej 10 stopni na minusie, także to mogło zadecydować o tym.
Mało płociowa.
No i ilość ludzi, no to jest 120 osób, nagle jest łomot płotki, tak jak umiem
Co mam ci powiedzieć?
Adam, jak Ci się podobała impreza?
Pokaż język. No.
Impreza zarąbista, fajnie, bardzo fajnie. Towarzystwo, atmosfera super.
A organizacji, to powiesz o organizacji.
Organizacja uważam, że dobra. W miarę dobra.
W miarę dobra. A jakieś plusy?
Wzorowa. Nie w miarę wzorowa, tylko wzorowa.
Wzorowa. A co powiesz o łowisku? Łowiskach?
No, ja za stary jestem na takie łowiska, bo łowienie...
Trzeba się ruszać.
Tak, bardziej podchodzę do tego amatorsko i z przyjemności tutaj przyjeżdżam, żeby się z kolegami spotkać. Tak, Tomek?
Tak, taka prawda jest, no. W tym takim no, zimowym sezonie, gdzie może mało tych zawodów, a jest możliwość się spotkania, no jest fajnie, nie?
No. Tak. To są takie akurat okresy, gdzie się spotykamy wszyscy.
Ale słyszałem, Adam, że się mocno odgrażasz przed Nowym Sączem.
Ale to ja zawsze, wiesz, znacie mnie wszyscy, że ja żartuję. No postaram się zrobić wszystko, a jak będzie to
Adam, będziesz stawiał, jak wygrasz turę?
oczywiście z wielką przyjemnością.
Tego Ci życzę.
<laughs> Dziękuję ci bardzo, trzymaj.
Na razie. Coś chciałeś powiedzieć, Adasiu?
Że pozdrawiam wszystkich kolegów wędkarzy.
Czy będą wędki podlodowe?
W dyscyplinie podlodowej, spławikowej, spinningowej, muchowej i wszystkich, wszystkich, wszystkich.
I wszystkich taka prawda jest.
Prawda, Tomek? I żony wędkarzy, żeby były bardziej cierpliwe.
Przede wszystkim my z wędkarstwa lubimy czerpać bardzo dużo i można znaleźć w wędkarstwie różne rzeczy. No, każdy dla siebie coś znajdzie. Tyle jest dyscyplin, że <laughs> coś można dla każdego.
Dla każdego starczy.
Gratuluję Ci, Tomek, sukcesu, wszystkiego dobrego i tak trzymaj jeszcze do końca sezonu.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję ślicznie.
Dziękuję panowie.
Dziękujemy.
Tobie również gratuluję, Tomek, za trzecie miejsce. O, tu jeszcze jeden. Chodź, chodź.
Proszę Robert, proszę.
Chodź, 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 chodź.
Gratulacje za drużyny i dla ciebie indywidualnie.
No. Gratulacje.
Gratuluję koledze.
<laughs> Również.
Jeszcze trochę mi brakuje do kolegi, ale się próbuję dorównać.
<laughs> Dobra, dobra.
No.
Przyjemnie z takimi asami stać.
Ładnie wyglądasz z nimi tutaj, powiem ci.
No widać, że od razu dziadek.
Postaraj, może do drużyny wezmą, wtedy będziemy mieli szansę wygrać.
No tak mówi, przepowiadają, że mnie wezmą, ale jako sponsora.
O.
<laughs> Bo umiejętności moje to wiesz jakie są.
No dobrze, dziękuję. Może Roberta chwilę pomęczę. Mogę?
To trzymajcie się, szerokiej drogi do domu.
No, na razie.
Cześć. Robert, no gratulacje przede wszystkim. Indywidualnie trzecie miejsce, drużynowo bezapelacyjne zwycięstwo.
Dzięki bardzo.
Co powiesz może o imprezie?
Znaczy impreza bardzo fajna, znaczy sportowa woda, równe sektory, tu chyba nikt nie miał pretensji, że nie wiem, tam łowią w jednym końcu, a w drugim końcu nic nie ma. Generalnie te osoby, które wygrywały, to zawdzięczały to sobie, bo wypracowały sobie.
Ciężka praca, prawda? Nie, nieraz.
Tak. I te, które przegrały, też właściwie mogły mieć pretensje do siebie, bo właściwie po turze od razu wiedziały dlaczego, jakie błędy popełniły.
Przypadków nie było przy zwycięstwie, raczej nie.
Raczej nie.
No, mogło się zdarzyć w jednej turze.
Raczej nie. Tam były przypadki na zasadzie, że ktoś usiadł od razu na rybie, no i miał jakiś tam handicap, że po prostu sobie łowił, ale no trzeba było mieć bardzo dużo szczęścia, żeby 3 razy w 3 turach usiąść na rybie.
Raczej wręcz niemożliwe. Bo ty na przykład
No, oprócz tego, że się siada na rybie, to jeszcze trzeba ją utrzymać.
umiejętności.
Cały czas łowić.
Twoje trzecie miejsce, a w sektorach możesz powiedzieć, które byłeś właśnie poszczególnych?
Znaczy byłem w sektorze, znaczy o numery ci chodzi?
W pierwszej turze, nie, w pierwszej turze, tak, o
Wygrałem. Pierwszą turę wygrałem, w drugiej turze się pogubiłem trochę, bo nie siadłem na rybie i skończyłem na 5. miejscu i trzecią turę wygrałem.
7 punktów.
7 punktów.
A powiedz coś o organizacji samych zawodów.
Czy organizacja? Ja podziwiam Krzyśka, że się podjął, bo mówię, Krzysiek jest z Tarnowa, a zawody są na Mazurach.
I wiele funkcji poza tym, prawda?
Trochę było mu ciężko, bo nie dosyć, że łowił, to jeszcze tutaj właściwie kwestie finansowe wszystkie załatwiał, sędziów, sektory, także sprawdziło się. No i mam nadzieję, że inni pójdą w jego ślady, że nie będzie tak, że organizuje okręg Koszalin, jak nie ma lodu, to nie robią. Po prostu trzeba szukać lodu w Polsce.
Można robić w całej Polsce.
Tak, dokładnie. Pomogą zawsze zespoły, które są blisko tego miejsca i zazwyczaj to są Mazury, także tutaj się dobrze łowi, jest bardzo dużo miejsca do rozgrywania na różnych